Głos nadziei na każdy dzień. Tajemnica gotowości. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do dziesięciu panien, które, wziąwszy lampy swoje, wyszły na spotkanie oblubieńca. A pięć z nich było głupich, pięć zaś mądrych. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, wersety pierwszy i drugi. Kiedy Jezus podał znaki zapowiadające zniszczenie Jerozolimy i koniec świata, opowiedział swoim uczniom trzy ostatnie przypowieści. Każda z nich w inny sposób ilustruje, jak mamy czekać na powtórne przyjście Jezusa. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset trzynasty. Pierwszą z tych przypowieści Jezus zaczerpnął ze sceny, która rozgrywała się przed Jego oczami. Siedząc na Górze Oliwnej z Piotrem, Jakubem, Janem i Andrzejem, widzieli, jak z zapadnięciem zmierzchu gdzieś w dole między domami rozbłysły światła weselnego pochodu. Jezus posłużył się tą ilustracją, by opowiedzieć przypowieść o dziesięciu pannach, pięciu mądrych i pięciu głupich. Ta przypowieść nie ukazuje różnicy między chrześcijanami a niewierzącymi. Jest to przypowieść o Kościele. Przedstawia dwie kategorie wyznawców, którzy twierdzą, że oczekują na przyjście Pana. Nazwani są pannami, ponieważ wyznają czystą wiarę. Lampy wyobrażają Słowo Boże. Oliwa jest symbolem Ducha Świętego. Co odróżnia te dwie kategorie wyznawców? Mądrzy mieli zapas oliwy w lampach. Ufali Duchowi Świętemu i poddawali się Jego prowadzeniu, zaś głupi lekceważyli Go. Duch Święty działa na serce człowieka stosownie do jego pragnienia i zgody, udzielając mu nowej natury. Jednak kategoria reprezentowana przez głupie panny zadowalała się powierzchownym dziełem. Ludzie ci nie znali Boga, nie studiowali Jego charakteru, nie trwali w społeczności z Nim, więc nie wiedzą, jak ufać, jak żyć dzięki patrzeniu na Niego. Nie możemy pożyczyć Ducha Świętego od kogoś innego. Głupie panny same muszą szukać oliwy, tak jak my osobiście musimy poznać Boga, żyć z Nim dzień po dniu i doświadczać stałej obecności Ducha Świętego. To jest pierwsza tajemnica gotowości na przyjście Pana, życie z Bogiem w mocy Ducha Świętego. Jedynie Bóg wie, co nas z Nim łączy. Możemy oszukiwać ludzi, a nawet samych siebie, ale Bóg zna serce. O, Panie, przybliż mnie dzisiaj do Ciebie.
Obym żył z Tobą dzień po dniu, dzięki obecności i mocy Ducha Świętego. William Johnson.